Ale to jest świetna informacja. Czy Wargaming zniszczy Super Conquerora? Co z tymi wszystkimi posiadaczami Super Conquerorów? Rzut oka, plany, luty 2024. Zobaczmy to.
Czołem czołgiści!
Hello Tankers, my name is Michael and welcome to the first Roadmap Highlights of
Nazywam się Michael i witam was w pierwszym rzucie oka na plany w
Siema, Michael.
2024.
2024 roku.
Today's video will cover a lot of content we are planning to release over the next 12 months.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wielu rzeczach, które zamierzamy opublikować w ciągu następnych 12 miesięcy.
We will add more next-generation maps to the game.
W grze pojawią się kolejne mapy nowej generacji.
We are also planning to
Ej, widzieliście? To znaczy, że będzie chyba nowe zdarzenie losowe, które powoduje, bo jest ten taki znak, taki czerwony, to znaczy, że jest zdarzenie losowe, samolot, który tu się rozbija i ten młyn spada.
Następnych 12 miesięcy.
add more next-generation maps to the game.
W grze pojawią się kolejne mapy nowej generacji.
We are also planning to improve all our game modes.
Planujemy również ulepszyć wszystkie tryby naszej gry.
We are working on a lot of new tanks that will see daylight within this year.
Pracujemy nad mnóstwem nowych czołgów, które ujrzą w tym roku światło dzienne.
We are also planning to rebalance a lot of our vehicles multiple times this year.
Planujemy też kilka razy w roku wprowadzić poprawki równoważenia mnóstwa pojazdów.
At the same time, we know how important the crew is to you.
Jednocześnie pamiętamy też o tym, ile znaczą dla was załogi.
We already revealed some of our work last year.
Ujawniliśmy już trochę efektów naszej pracy z
Aha.
This year, we are keeping improving the system and release more content in this episode and some upcoming.
zeszłego roku. W tym roku wciąż będziemy ulepszać nasz system i zaprezentujemy więcej zawartości w tym i kolejnych odcinkach.
The new achievement feature is on its way and Alex will share
Zbliża się wprowadzenie nowej funkcji osiągnięć.
Co jak co, ale załoga miała być zmieniona, ale dużo graczy się sprzeciwiło. To, co oni zaproponowali, okazało się słabe, więc mam nadzieję, że zrobili coś zupełnie nowego albo coś polepszyli, że będzie to sensowne.
some more details later.
Później Alex powie coś więcej na ten temat. Mamy też nową strategię dla przepustki bitewnej w 2024.
We are also having a new strategy for our Battle Pass in 2024.
W marcu
Uuu.
Something really interesting is coming our way in March.
wydarzy się coś bardzo, bardzo ciekawego.
Please stay until the end of the video.
Zostańcie z nami do końca filmu, tam przedstawię wam trochę szerszy kontekst.
I will give you some more context.
Teraz pałeczkę przejmie Alex.
Now Alex will take it from here and enjoy.
Miłego oglądania.
Siema, Alex.
Hello, I'm glad we are together
Cieszę się, że znów się widzimy.
O, to jest chyba Aleksandra, co?
again.
W 2023
2023 saw the
No.
wprowadziliśmy pierwsze zdarzenia losowe, takie jak sterowiec czy pociąg w Himmelsdorfie.
introduction of the first random events, such as Zeppelin and Train on Himmelsdorf. They made the game even more spectacular and added depth to the gameplay.
Dzięki nim gra stała się jeszcze bardziej spektakularna, a rozgrywka zyskała dodatkową głębię.
And judging by your comments,
Sądząc po waszych komentarzach, spodobało się wam.
Głębie dodatkowo na Himmelsdorfie.
enjoyed them.
Dlatego też lista zdarzeń losowych zostanie w tym roku znacznie rozbudowana.
That's why the list of random events will be significantly expanded this year.
Planujemy wprowadzić nowe scenariusze dla 6
Uuu, na urwisku na środku. Tutaj te skałki mają potencjał, żeby się pozmieniać.
map.
Albo jakby można było wjechać gdzieś tu do góry, coś by się tu obsunęło, pojawiła się droga.
Urwisko, Karelia, Pilzno, Redshire, Linia Zygfryda i Malinowka.
Wow.
Przykładowo
Ej, szczerze, na Malinowce takie ustawienie powoduje, że nie masz tylko jednej pozycji, gdzie możesz się schować, a masz o wiele więcej stałych takich budynków czy czegoś, gdzie możesz grać na wieżę, a nie tylko wszyscy stoją tu i wszyscy stoją tu i tak jest gra trochę domknięta, a ci, co zjeżdżają na dół, zazwyczaj są zamykani i dużo nie robią.
Przykładowo, na linii Zygfryda samoloty będą bombardować miasta, co wpłynie na ogólny stan osłon. Na
To też jest fajne, bo na linii Zygfryda jest gra bardzo statyczna.
Malinowce pociąg zderzy się ze wzgórzem, trafi w
Pociąg zderzy się ze wzgórzem. Mega fajne tłumaczenie chyba, co?
wiatrak i stworzy nowe okazje do ataku i obrony. Jak już widzieliście, wydarzenia będą miały wpływ na warunki pola bitwy i zapewnią wam nowe opcje taktyczne nawet na mapach, które wcześniej znaliście jak własną kieszeń.
Dobra, to będzie koniec wątku zdarzenia losowych. Ja tylko powiem, że moim zdaniem zdarzenia losowe są bardzo fajne, ponieważ przez wiele, wiele lat mamy ciągle te same schematy, a one nam otwierają większe możliwości. I ogólnie jestem jak najbardziej za tym, powinno być ich jak najwięcej, żeby były jak najbardziej losowe i dzięki temu jest moim zdaniem ciekawiej w grze.
Recon missions continue the idea of random events, making the game environment more interactive.
W misji zwiadowczej również zobaczymy zdarzenia losowe, przez co środowisko stanie się bardziej interaktywne. Nie chcemy testować samych map, lecz także sposób, w jaki gracze wchodzą z nimi w interakcję.
We don't just want to test maps, but also the way players interact with them.
Interaktywne otoczenie w misji zwiadowczej pozwoli graczom bardziej aktywnie oddziaływać na różne elementy mapy.
Uuu. O kurde, czajcie, że tu jest jakaś taka cysterna, która wylała, albo czy można ją strzelić. Czy on ją strzelił?
Interaktywne
On strzelił w cysternę i przez to zrobiło się tutaj takie pole, gdzie wylało się, jest ten większy ten płomień się rozprowadził i zablokował przez 30 sekund wjazd na przykład na górkę.
otoczenie w misji zwiadowczej pozwoli graczom bardziej aktywnie oddziaływać
Zablokował, pewnie dużo HP się traci.
na różne elementy mapy. Zyskacie
Ej, szczerze, to jest mega ciekawe. Mega ciekawe.
teraz większy wpływ na elementy gry i będziecie mogli dostosować swoje otoczenie.
Wow, czujecie, że coś strzelacie i wam się robi jakaś droga?
W 2024 spodziewajcie się ciągłego rozwoju waszego ulubionego automatu do gier. Zobaczycie tam znane bitwy nocą ze zmodyfikowanymi parametrami zasięgu widzenia i maskowania. Przygotujcie się na niesamowite pokazy ognia, w tym emocje związane z pojazdami o wielu lufach i strzelających serią czołgach w trybie przeważająca siła ognia. Możecie też spodziewać się beztroskiej rozrywki w automacie do gier pod koniec roku. Będą również nowości, których jeszcze nigdy nie widzieliście. Aktualnie pracujemy
O! I ta nowość, chyba że oni tu dopowie coś.
nad różnymi koncepcjami projektowania map, aby stworzyć coś niezwykłego i bardzo zręcznościowego. Wierzymy, że ten projekt pozwoli nam wywołać fajne wrażenia z gry i dzięki niemu zobaczymy walkę czołgami w innym świetle.
Kurczę, kojarzycie wyścigi EBR-u, w którym brałem udział? To wyobraźcie sobie, jakby gracze mogli tworzyć mapy.
Tak jak to jest zrobione w CS-ie, że możesz sobie stworzyć mapy do trenowania, nie wiem, tam strzelania, do czegoś. To tak samo w Wocie, to jakieś takie wyścigi, różne tak, tego typu rzeczy. To by było mega, moim zdaniem też ciekawe.
Zobaczymy walkę czołgami w innym świetle.
Ale znając życie, to będzie jedna taka mapa, która jest stworzona przez Wargaming i tyle. I to będzie jakaś mapa, która się nazywa. Ale może się zaskoczę, kto wie.
Many people enjoy farming in Frontline, and so do I.
Wielu ludzi lubi linię frontu. Ja również.
Now we've made it even more interesting with the dynamic scenario system.
Teraz stała się ona jeszcze ciekawsza dzięki systemowi dynamicznych scenariuszy.
Each scenario has a set of rules that can change the course of the battle.
Każdy scenariusz ma zestaw zasad, które mogą przechylić szalę bitwy.
Na początku każdej bitwy wybierany jest jeden z trzech scenariuszy. Każdy z nich wpływa na rezerwy bojowe w inny sposób. Standardowa bitwa oznacza zasady linii frontu, a rezerwy bojowe mają standardowy czas przygotowania. Scenariusz Wsparcie operacyjne przyspiesza przygotowanie wszystkich rezerw bojowych. To oznacza dynamiczniejsze bitwy i więcej używanych zdolności. Wreszcie scenariusz Zakręty losu pozwala wybrać jedną z dwóch losowych rezerw przy osiągnięciu konkretnego stopnia. Wprowadza to pewien element zaskoczenia i pozwala tworzyć niespodziewane kombinacje rezerw. Mamy nadzieję, że system scenariuszy doda trochę emocji do każdej bitwy.
Chyba zmiana na plus. Nie wiem, ja nie gram w linii frontu, więc jakoś się specjalnie nie mogę wypowiedzieć, ale wydaje mi się, że im więcej... No jakby dla mnie linia frontu to jest linia nudy, cały czas jest to samo i tam się gra, żeby zarobić kredyty, ale im więcej jest jakichś takich dodatków, bajerów i coś tam można podblokowywać, coś ten, to chyba lepiej.
Modes and events are just part of this year's content, but that's not all.
Tryby i wydarzenia są tylko częścią tegorocznych planów. To jednak nie wszystko.
Two new tech tree branches are coming soon: Polish tank destroyers for close combat and Czechoslovakian
Wkrótce pojawią się dwie nowe gałęzie drzewa technologicznego. Polskie niszczyciele czołgów do walki w bliskim dystansie i czechosłowackie
Polska siła.
light tanks with autocannons.
czołgi lekkie z armatami automatycznymi.
Polskie niszczyciele czołgów nie tylko wyglądają i walczą podobnie do gałęzi obiektu 268, lecz także prezentują delikatną równowagę między pancerzem i mobilnością w połączeniu z solidną siłą ognia. Wyróżniają je jednak pewne szczegóły, takie jak nowa mechanika.
Ciekawe.
Gwintowanie ich dział jest przystosowane do specyficznych pocisków. Im bliżej jest wróg, tym większe wywołują spustoszenie. Na dystansie do 50 metrów działa będą zadawać największe uszkodzenia. Wraz z oddalaniem się od celu uszkodzenia stopniowo spadają. Choć nowe niszczyciele czołgów mogą nie być skuteczne na dalekim dystansie, z bliska stają się bardzo groźne.
To jest bardzo interesujące, że te polskie czołgi będą mieć taki rodzaj amunicji. Może to będzie trochę promować aktywniejszą, znaczy na pewno będzie promować aktywniejszą grę, żeby strzelać z bliskich dystansów. Byłem przyzwyczajony do tego, że jakaś nowa mechanika, nowe czołgi, to coś zawsze się dzieje w grudniu każdego roku, a tu prawdopodobnie, chociaż kurczę, nie wiem kiedy to będzie, zobaczymy to jeszcze w tym półroczu.
Gałąź zaczyna się od 25 TP i zawiera 6 pojazdów, które
Ponoć tu jest błąd i ponoć te niszczyciele zaczynają się od czwartego tieru.
stopniowo odsłaniają wyjątkowe atrybuty i atuty nowych pojazdów szturmowych.
I'd love to tell you more about Czechoslovakian light tanks, but they're currently
Chętnie opowiem wam coś więcej o czechosłowackich czołgach lekkich, ale aktualnie jeszcze...
Czekajcie, zadymka? Fiu, fiu? <laughs> Zadymka. Te czołgi, piszecie, że nie mają pancerza, no to na bliski dystans będą słabe, a ze snajpieniem też pewnie nie będzie najlepiej, bo mało damage'a będą robić.
Które stopniowo odsłaniają wyjątkowe atrybuty i atuty nowych pojazdów szturmowych.
Błyskawica.
I'd love to tell you more about Czechoslovakian light tanks, but they're currently under active development.
Chętnie opowiem wam coś więcej o czechosłowackich czołgach lekkich, ale aktualnie jeszcze nad nimi pracujemy.
All I can
Mogę tylko powiedzieć,
Aha.
say is that they will be armed with guns with automatic
że będą uzbrojone w działa z trybem strzelania
To ja spodziewam się, jeżeli na przykład to są plany na rok 2024, oczywiście jeżeli to są plany na cały rok, to w pierwszym półroczu będą polskie czołgi, niszczyciele czołgów, a pod koniec roku, grudzień 2024 będą te czechosłowackie.
automatycznego.
firing mode. They should definitely offer something unusual.
Zapewnią wam niezwykłe wrażenia.
Rebalans?
Tanks have been in the game for many years, and we haven't forgotten about them.
Niektóre czołgi są w grze już od wielu lat, a my o nich nie zapomnieliśmy.
Serio? Przez 10 lat nie zapomnieliście o tych czołgach? <laughs>
Dział równoważenia wciąż pracuje nad poprawą jakości gry.
The balance department is constantly working to improve the game's quality, and they have two rebalances for you
W tym roku planujemy dwie poprawki. Teraz opowiemy wam o tej pierwszej,
Dwie poprawki, no nie wiem. Ja uważam, że powinno być tych poprawek może z 50.
this year.
która pojawi się na wiosnę.
Now, we can tell you about the first one, which is coming this spring.
Najnowsza poprawka wprowadzi zmiany u 4 pojazdów 10 poziomu i w ich gałęziach. Super Conqueror stał się bardziej skuteczny i od dłuższego czasu trudno się z nim walczy. Zachowamy jego atuty, ale wprowadzimy planowane zmiany, dzięki którym łatwiej będzie mu się przeciwstawić.
Aha.
Controcarro 3
Czy Wargaming zniszczy Super Conquerora? Co z tymi wszystkimi posiadaczami Super Conquerorów? Czy oni przeżyją? Tylko szkoda, że nie ma konkretów. Szkoda, że nie ma napisane, co dokładnie się zdarzy. Czy Wargaming zabiło Super Conquerora?
Minotauro podobnie trudno naruszyć, gdy ma ukryty kadłub. Wprowadzimy więc zmiany w jego pancerzu, aby łatwiej walczyło się z nim w takich sytuacjach.
Kurczę, Super Conqueror moim zdaniem jakby jest to najlepszy czołg, ciężki, obiektywnie patrząc i bez problemu może dostać nerfa. Czy Minotauro powinien dostać nerfa? Nie wiem, jakby ja jakichś takich wielkich problemów nie widziałem, że Minotauro byłoby jakoś super OP. I nie wiem, jakby najważniejszą zaletą Minotauro był ten pancerz. To działo nie jest aż takie wybitne. No, jestem ciekaw, co oni tu zrobią. I jeżeli będzie go przebijać w jarzmo?
Pancer Kampfwagen 7 ewidentnie kiepsko sobie radzi na tle jego ciężkich odpowiedników.
No to zdecydowanie Panzer 7 to powinien zostać zbafowany 5 lat temu.
Znacznie ulepszyliśmy więc jego parametry. Teraz będzie czołgiem dla wszystkich, a nie tylko niszową ciekawostką.
Brawo.
Foch B ma ogromną potencjalną siłę ognia, ale rzadko udaje mu się ją zrealizować. Dzięki zmianom powinien móc naprawdę zabłysnąć.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ile tam jest pocisków? Nie no, 6. Strzał za 400. Szukam jakichś takich smaczków, co można wywnioskować, ale nic nie można, szkoda. Bo nie ma konkretów, jest tylko zapowiedź, że o, zrobimy to, to i to, ale...
The game experience is being improved both in battle and in the garage.
Wrażenia z gry poprawią się zarówno podczas bitwy, jak i w garażu.
That's why we are preparing several updates to crew.
Dlatego wprowadzamy kilka zmian w załodze.
The perk system will be changed later in this year, but improvements to all-round comfort are coming very soon.
System atutów zmienimy nieco później w ciągu roku, ale już wkrótce pojawią się poprawki ogólnej wygody korzystania.
Nie będzie już trzeba podnosić poziomu głównej kwalifikacji załogi. Zastąpi go premia do wydajności załogi, która pokaże efekty rzeczy takich jak braterstwo
Okej, czyli znikają nam załogi 50%, 75%, tylko od razu jest jakby to na stałe i te procenty idą w perk efficiency, czyli efektywność perka.
broni czy wentylacja. Będziecie mogli przenieść dowolną załogę do odpowiedniego czołgu i błyskawicznie uwolnić cały potencjał jego parametrów. Przypisywanie załogi bez przekwalifikowania nie będzie wiązać się z osłabieniem parametrów dynamiki pojazdów. Zamiast tego zablokujemy atuty załogi. Po
Okej, czyli od razu czołg nie będzie jakby gorszy, ale nie będą działać perki, jeżeli nie przekwalifikujecie.
przekwalifikowaniu za darmo lub za kredyty atuty zaczną działać, ale z mniejszą skutecznością, aż załoga otrzyma dość PD w swoim nowym pojeździe.
Ogólnie to jest dosyć podobne, ale delikatnie lepsze dla osób, które na przykład nie ogarniały tego. Nie wiem, bo chyba zasada jest taka sama, jak była wcześniej, z tego co rozumiem, tylko czołg będzie mieć te bazowe parametry takie same.
Ten system będzie dla Was znacznie prostszy i
Wydaje mi się, że faktycznie 90% osób nie zauważy tej zmiany.
przyjaźniejszy. Kolejnym długo wyczekiwanym wydarzeniem będzie sprzątanie koszar. Wszyscy członkowie załogi, którzy nie mają dość PD, aby wyszkolić swój pierwszy atut do 100%, zostaną usunięci z koszar i zastąpieni podręcznikami
Ale to jest świetna informacja. To jest genialna informacja, moim zdaniem. Znaczy, oczywiście nie mówię za wszystkich, ale w moim przypadku ja mam mnóstwo załóg po jakiś jeden perk z jakiegoś eventu, jakieś załogi, które mają 50%, coś. No i teraz w ogóle, broń Boże, nie zwalniajcie załogantów, tylko trzymajcie ich właśnie pod tą zmianę i wtedy skonwertujecie sobie na podręczniki. Ja ostatnio 50 typa zwolniłem.
Dla załogi. Podręczniki będą zapewniać sumę PD wymienionych czołgistów. Nie martwcie się o wyjątkowych członków załogi, takich jak celebryci. Oni zostaną z wami.
Celebryci zostaną z wami.
A lot of content has appeared in the game over the years, and it's not always clear what you've achieved and what you still have to aim for.
Przez lata w grze pojawiło się mnóstwo treści i nie zawsze wiadomo, co udało wam się już zdobyć, a o co jeszcze chcielibyście się postarać.
The new achievement system will help you with that.
Nowy system osiągnięć wam w tym pomoże.
Eventually, it will cover many aspects of the game, but at first, it will focus on the most important one, the vehicles.
Ostatecznie będzie on dotyczył różnych aspektów gry, ale na początku skupi się na tym najważniejszym, czyli na pojazdach.
Nowy system osiągnięć bardzo pomoże zarówno początkującym, jak i doświadczonym czołgistom.
Ale w czym pomoże?
Na początku zobaczycie kilka jego sekcji. Pierwsza będzie zawierać zapis wszystkich zbadanych pojazdów różnych typów, w tym również rzadkich czołgów. W tej drugiej zobaczymy postępy w badaniu pojazdów z różnych krajów. Trzecia z nich będzie śledzić wszystkie elementy personalizacji, które otrzymaliście lub możecie otrzymać. Pojawi się też lista trofeów w grze zdobytych podczas wyjątkowych wydarzeń. Polowanie na osiągnięcia to fajna sprawa, ale jest jeszcze lepiej, gdy dostajemy za to nagrody.
Aha.
Za niektóre osiągnięcia dostaniecie cenne przedmioty, takie jak rzadkie nieśmiertelniki. Każdy punkt osiągnięć zwiększa wasze postępy. To pomoże wam ocenić wasze ogólne wyniki i porównać je ze znajomymi.
Serio? Nieśmiertelniki? Wyobraźcie sobie, żeby dali jakiś głupi zestaw naprawczy albo rację. Ale nieśmiertelniki? Ja chciałem już ich pochwalić, że fajnie, że nagradzają właśnie robienie jakichś osiągnięć, jak tak samo macie tę elitarność pojazdu, te levele, za to się nic nie dostaje, a bazowo miało się coś dostawać. Tak tutaj już mówili, że zostaniemy nagrodzeni za te trofea całe, ale dostajecie nieśmiertelniki. Kto z was, widzowie, kocha nieśmiertelniki? No i właśnie, jak możecie się pochwalić, jak nikt nie ma znajomych? Tym ratingiem.
We've got more good news for you.
Mamy dla was więcej dobrych wiadomości.
A trial period will soon be available for WoT Plus.
Wkrótce w WoT Plus pojawi się okres próbny.
A, mówicie, że tu jest jakiś ten? Waffentrager, 24 september. 24 sierpnia 2024? Ale w sumie mamy wszystko tutaj, patrzcie. Koncept jeden. No chyba to nie ma. Chyba to nie ma powiązania, no bo zobaczcie, że to jest ta sama data do T23.
Chyba że to wtedy będzie jakiś event. Że będzie Godzilla, to. Ale co, wtedy były rankedy i kolejne rankedy? Bez sensu.
Polowanie na osiągnięcia to fajna sprawa, ale jest jeszcze lepiej, gdy dostajemy za to nagrody. Za niektóre osiągnięcia dostaniecie cenne przedmioty, takie jak rzadkie nieśmiertelniki. Każdy punkt osiągnięć
Cenne przedmioty takie jak rzadkie nieśmiertelniki, ale to tak jakby brzmi, jakby coś jeszcze miało być, czy nie?
zwiększa wasze postępy. To pomoże wam ocenić wasze ogólne wyniki i porównać je ze znajomymi.
We've got more good news for you.
Mamy dla Was więcej dobrych wiadomości.
A trial period will soon be available for WoT Plus.
Wkrótce w WOT Plus pojawi się okres próbny.
You will be able to check out its advantages for free.
Będziecie mogli poznać jego zalety za darmo. Będą to rezerwa złota, dodatkowe miejsce na wykluczenie mapy, darmowy demontaż wyposażenia, ścisła dyscyplina w drużynie i TS-54 do wypożyczenia.
Gold Reserve, an additional map exclusion slot, free demounting of equipment, intensive crew regimen, and a TS-54 for rent.
Okej.
So guys, now I want to talk a little bit about the Battle Pass.
Słuchajcie, wspomnę teraz o przepustce bitewnej. Pierwsza wiadomość jest taka,
First news is
Obstawiam, że to będą jakieś oferty dla kont, które nigdy nie skorzystały. Albo nie skorzystały przez rok, przez 2 lata, nie wiem. I wtedy może im się pojawi jakiś darmowy miesiąc. Tak samo jak macie darmowy miesiąc na Spotify czy gdzieś, no to będzie coś takiego. A potem za resztę trzeba będzie płacić. I trzeba będzie pewnie odpiąć kartę, żeby wam nie pobierało i anulować, dopóki tego nie zrobicie. O, tak obstawiam, ale zobaczymy.
will happen.
że się pojawi. W tym roku przygotowaliśmy dla was trzy wspaniałe przepustki.
We have actually three wonderful Battle Passes prepared for you for this year. The first one is actually happening in March.
Pierwsza z nich wydarzy się w marcu. Nie mogę jeszcze ujawnić rodzaju współpracy, którą próbujemy zrealizować, ale będzie bardzo ona ciekawa i mam nadzieję, że się wam spodoba.
I can't reveal right now what kind of collaboration we are working on, but it will be very, very interesting and I hope you guys will enjoy it. The next one will be in June, dedicated to D-Day, 180th anniversary that's actually happening this year.
Kolejna odbędzie się w czerwcu i będzie poświęcona lądowaniu w Normandii. W tym roku obchodzimy jego 80. rocznicę. W grze pojawi się więc specjalny sezon przepustki bitewnej, który nawiąże do wielu elementów lądowania, czy też całej kampanii w Normandii.
So we will have a dedicated Battle Pass chapter as part of the history, covering a lot of different beats regarding the D-Day or Normandy campaign.
Pod koniec roku pojawi się kolejna przepustka, ale aktualnie nie mogę powiedzieć wam zbyt wiele na ten temat.
And we have a last one towards the end of the year. I can't tease too much off right now as well, but let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking.
Zdradzę tylko tyle, że będzie ona powiązana z pewnym popularnym trybem gry i przygotowujemy dla was coś wspaniałego.
So thank you,
Dzięki
No czyli standardowo mamy trzy Battle Passy, przepustki bitewne w ciągu roku, nic nowego.
and I hope you will enjoy it.
za uwagę. Mam nadzieję, że się wam spodoba. W sklepie przepustki bitewnej pojawią się dwa nowe pojazdy specjalne 9. poziomu.
Aha.
TT-130M to czechosłowacki czołg ciężki z dopalaczami odrzutowymi.
Co?
Poczynając od pierwszego sezonu będziecie mogli zbierać na niego żetony. Nowa główna nagroda roczna, czyli TS-60, to niszczyciel czołgów z wieżą zadający wysokie uszkodzenia na minutę. Zacznijcie zbierać na te pojazdy w nadchodzącym sezonie. Teraz będzie to nawet łatwiejsze niż wcześniej. W darmowej linii postępów pojawią się 3 żetony z kolekcji, po jednym za każdy rozdział. Ponadto uporządkujemy też ceny
Czyli nie ma w kolekcji dwóch żetonów, a są one normalnie dostępne.
wszystkich pojazdów.
Patrzcie na to.
Ponadto uporządkujemy
Kobra kosztowała chyba 24, teraz jest 28. Główne nagrody nigdy nie kosztowały 28, tak mi się wydaje. No czyli dostajemy więcej możliwości zdobycia żetonów za darmo, ale koszty niektórych czołgów są większe.
też ceny wszystkich pojazdów.
Bo reszta jest chyba po takich samych cenach.
Od przyszłego sezonu będziecie mogli zdobywać punkty przepustki bitewnej pojazdami czwartego i piątego poziomu. Poza członkami załogi i stylami 3D z poprzednich sezonów w sklepie znajdziecie też elementy personalizacji 2D.
Okej.
That's all for now.
To wszystko na dziś.
Thanks for staying.
Dzięki za
Aha, Face kosztował 9. Wszystkie są droższe. Tak jest. Ale 3 żetony macie też do zdobycia w ciągu przepustki więcej.
That's all for now.
To wszystko na dziś.
Thanks for staying with us.
Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Rzutu oka na plany.
See you in the next episode of Roadmap Highlights.
Jakie jest zdanie community? No w sumie większość łapek w górę. Znaków, żeby Bata i Typa 5 rebalansowali. Don't forget. No właśnie, no patrzcie. Tutaj ludzie punktują tyle czołgów, ile można właśnie zbuffować, zbalansować, coś z nimi zrobić, a oni 4 czołgi pokazali, że coś z nimi zrobią, nie? I tak samo nic nie było fajnego. Dobra, jeżeli chodzi o załogę, to to, co oni przedstawili, to jest bardzo kosmetyczna zmiana. Ona jest fajna, ale nie jest to nadal nic takiego wielkiego, czego ta załoga potrzebuje, bo załoga w Wocie potrzebuje dużych zmian, bo ten system, który jest obecnie w Wocie, on jest od samego początku gry i to jest niemożliwe, żeby wbić na przykład wszystkie perki. Ten system, który jest teraz, jest po prostu bardzo słaby i powinien zostać definitywnie zmieniony. Zobaczymy, co nam Wargaming No właśnie, Manticora, dwa perki i trzeba tyle robić. No ale nie ma konkretów. No taki film, i czy ja jestem z tego zadowolony? Powiedziałbym, że jest ok, fajne zmiany, ale nie ma tu jakichś wielkich przełomów. Fajnie, że w końcu robią też rebalans, tylko szkoda, że tylko tam 4 czołgi są tu przedstawione. No a reszta, szczerze, najbardziej jestem zajawiony kolejnymi tymi zdarzeniami i misjami zwiadowczymi i tymi elementami. Uważam, że to będzie takie najbardziej jakby robiące wrażenie i najciekawsze dla mnie. Ale nadal znowu wrzucą 2, 3 mapy i po roku kolejne 3 mapy i po roku kolejne, no wiecie, no wydaje mi się, że można zrobić trochę tego więcej. Nie ma jakichś mega złych zmian. O, dobre pytanie. Co ze sklepem za obligacje? Kiedy zostanie zupdate'owany? W tym filmie największym pozytywnym zaskoczeniem była dla mnie Alex. No, słuchaj, ja też w sumie się nieźle zaskoczyłem.